W dzisiejszej wideoprezentacji pokażemy, jak znaleźć formację Haka Rossa w trendzie spadkowym. To, co warto wiedzieć o tym układzie, to że formacja Haka Rossa jest formacją kontynuacji trendu oraz to, że może być stosowana jedynie w kierunku dotychczasowego trendu. Jako że już dziś dowiedzą się Państwo, jak dokładnie znaleźć formację Haka Rossa na wykresie, pokażemy dzisiaj, gdzie najlepiej jest wejść na rynek, stosując naszą formację. Dla ułatwienia posłużę się dziś wykresem w perspektywie tygodniowej na kontrakty na pszenicę, który omawialiśmy podczas jednej z poprzednich wideoprezentacji. Jak widzimy, mieliśmy do czynienia z formacją jeden dwa trzy Joe Rossa, która odwróciła trend. Pamiętajmy, istnienie formacji jeden dwa trzy jest warunkiem niezbędnym przy wyznaczaniu formacji Haka Rossa. Po przebiciu bara numer dwa rynek buduje nowy trend. W tym przypadku szukamy bara, którego bar następny i bar poprzedni mają wyższe poziomy low. Jak wspomniałem wcześniej, jest to formacja kontynuacji trendu, to też nasz poziom otwarcia pozycji znajduje się w tym przypadku jeden lub kilka tików poniżej bara oznaczonego hakiem Rossa. Otwierając pozycję, liczymy, że po krótszym lub dłuższym zawahaniu rynek będzie kontynuował dotychczasowy trend, w tym przypadku spadkowy. Czy umiecie Państwo znaleźć kolejne haki Rossa na tym wykresie? Zachęcam teraz do zapauzowania filmiku i samodzielnego ich policzenia. Idąc od lewej strony wykresu, odnajdziemy siedem haków Rossa. O tym, jak stosować formację Haka Rossa, czyli formację kontynuacji trendu oraz gdzie umieszczać zlecenia stop loss i take profit, omówimy już za tydzień. Dziękujemy za uwagę.